Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Rumienie wódki i trochę wina, zawzięta świnia. dajcie tu jakąś muzyczkę. Nam ciągle mało, dziś będzie się co działo. I tak to rana, rana, rana i jeszcze. Złośliwym muze grają, czy śladsko całą, mam ciągle

jest ślepa. Zebraliśmy się tu dzisiaj w imię właśnie takiej miłości. Słyszałam na łożku i słyszałam czas. Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, matko bosko, mówię, co to, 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 to się stanęło? To jest, Krzychu, to jest amelinowe. Zalegę ze marihunałem w żadnym wypadku. A co ze mną? Znajdź sobie jakiegoś nowego narzeczonego. Żeby tak się stało, żebym nie musiał i pić. Rysiu, Rysiu, słuchaj. Andrzej mówi. Andrzej, szwagier, ja ci brat. Teraz będziesz kierował auto. Przepraszam pana, za czym ta kolejka? Wezwalam na wypicie jednego, słownie jednego kieliszka w czasie tu na obiedzie. Jeszcześ, coś, misiu? Ciebie zjemy. Należy nam się solidna rozrywka. Jednak wiesz co, wy się się pewna My z chłopami ze wsi wczoraj postanowili wprowadzić post antalkoholowy. Zdecydowaliśmy, że pijemy tylko raz dziennie, ja ale dosyć. mi sobie piętryką. <laughs> Dajcie tu jakąś muzyczkę. Bałkańska przyłat płynie krew Kobiety wino taniec śpiew Zasady proste w życiu mam Nie rób drugiemu tego, czego ty nie chcesz sam To alkohol Największa trucizna <zysy> Swoją drogą, pospieszyli się. Dosyć to podejrzane. O, ale ja to sprawdzę, gdzie trzeba. Ja tam wódki nie lubię. Panowie, pijcie dalej sami. Ja już widzę białe samochody. Ale jedna tam miała bimbały. Gadają, że jak w sobotę z a w niedzielę ślub, to pewnie za tydzień chrzciny. Najważniejsze jest, żeby faceta trzymać krótko. No, kończcie flaszkę i do domu. Chodźmy, bo będzie na nas jeszcze. pa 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 pa